Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Dzisiaj odcinek wychodni. <laughs> Wychodni, bo jesteśmy na świecie Quarry u Matysa, gdzie łowimy nody. Tak, biegam po okolicy i łowię nody, takie, które mają powiedzmy circa powyżej pięćdziesięciu, bo one są duże. I wtedy będzie wydajniej nam je ładować. Jak widzicie, otrzymałem już kilka, kilka <laughs> postrzałów. <clears throat> Również też dlatego, że w międzyczasie nabijam dwa soul shardy na zombiaki i na szkielety. Co jest? Ten plecak mamy pełen. Jakiegoś badziewia. Tu nic nie ma, więc tu coś wrzućmy. Zastanawiam się właśnie, czy mi się przypadkiem nie zdążyło skończyć szkło. Nie byłoby to fajne. Wydaje mi się, że gdzieś na drugim, drugim plecaku, tak, jeszcze coś mam. E, przydałyby się również slaby, jeszcze też ich mam trochę. I tak, e, zasadniczo e, mam już node z A R M, e, mam node z Perdicio, mam... Kurczę, zaraz wiecie co, zaraz sprawdzimy. E, I na bieżąco sobie ładuję różdżki, również biegając po świecie, więc nie musiałem jeszcze ani razu wracać. E, I bum. E, Coś tutaj się nam wykrzeczyło. Hmm. Może za dużo liści? No co jest? Czyżbym nie miał gdzieś szkła? O, dobra, czyli nie wiem dlaczego, nie wiem o co chodziło, ale mamy kolejną nodę w słoiku i w tym momencie mam tak, mam Ordo, mam nawet dwie Ordo, takie duże sześćdziesiąt cztery, mam Aera, to nie jestem pewien co taki mały, on chyba był większy, jak go złapałem, jakby coś to za chwilę, z, na wszelki wypadek weźmiemy go, podmienimy. To odłóżmy, mam Aera, mam Perdicio, bardzo dużego noda i w tej chwili mam jeszcze drugiego Perdicio z Ignisem. Idę w tej chwili na jeszcze jednego Ignisa. Czy ja nie mam przypadkiem tutaj jeszcze e, zaraz jednego... Mm, nie mam? Ej. Dałbym głowę, że miałem taką dużą, solidną z A R-em jeszcze jedną nodę. No to dobra, trudno. Wydawało mi się, może kurczę zgubiłem. E, niestety zgubiłem swój miecz, ten, ten tinkersowy. Nie wiem, musiałem wcisnąć kół gdzieś przypadkiem i go wyrzucić na glebę. <laughs> I tego, i tego wytłumaczenia nie mam. E, tu jest bardzo duży node. sześćdziesiąt siedem. Ja, bierzemy. Bierzemy, a co tam? E, jeszcze po drodze w tej chwili jestem do Ignisa.
Bo wiem, że jest jeszcze jeden duży Ignis, trochę bliżej spawnu w tej chwili, troszkę w jego stronę podążałem w momencie, kiedy znalazłem tego, tą nodę z ogniem i e, kamieniem. To tak, to tu. Dobra. Node in the jar. E, również wiem, że te nody, one zdaje się potrafią... Mm, ten jest dobry. E, potrafią chyba stracić ładunek. O, żeż mordę! Podwójny... A, fuck it, damn it. A, podwójne kliknięcie różdżką, no to jest... O, rany. Dobra. Nie tym razem. <laughs> E, dlaczego, dlaczego wybrałem... Dlaczego wybrałem ten świat? Bo byłem tutaj wcześniej i on jest fajny, bo jest płaski. Jest noc, w przeciwieństwie do świata Darka, tam jest cały czas wieczny dzień, bo ma chyba ze cztery słońca. No i tutaj można biegać i po pierwsze, przy okazji jak szuka się tych nodów, to jest, zapada ta noc. To jest, to jest raz, to jest fajne, gdzie wtedy w nocy lepiej widać te wszystkie nody, bo właśnie zobaczcie, w ten oto sposób one się przybijają przez roślinność zdecydowanie bardziej. No to jakiś combo. Nie jestem, nie jestem zadowolony z tego, że mi się nie udało tamtej nody złapać. Bardzo nie jestem zadowolony, ale trudno, będziemy musieli to jakoś przeżyć. Podładujemy sobie po prostu różdżkę na kolejnych, na kolejnych nodach i złapiemy ją następnym razem. To jest jakaś znikająca. Trudno, wyssiemy ją. Takich, takich nodów się prawie nie opłaca w ogóle podnosić, bo one, bo one po, po podłożeniu właściwie chyba się nie regenerują tak naprawdę, więc tak, wysysamy, wysysamy co się da i idziemy dalej. No musimy się doładować, bo inaczej nie złapiemy kolejnego noda. Zastanawiałem się, czy mógłbym użyć swojego berła. U, creeper. A, to jest kolejna, kolejna fajna rzecz, dlaczego lubię ten świat, bo tu są te, te ja wam dam do piachu. Bo tu są właśnie te śmieszne, no, odczepcie się, cholera. Już parę razy nawet zginąłem właśnie przez, przez takie jakieś dziwne, dziwne akcje, że mnie z kilku stron mobki oblazły. Tu są te takie śmieszne blazy. God damn it. Jakaś regeneracja, halo. Są też takie śmieszne blazy, z których wypadają te mrożone patyki. I one są fajne, bo można z nich potem zrobić na przykład... O, shit, wynosił się stąd. Można z nich zrobić kryogelium czy coś takiego, jak to się nazywa mniej więcej. No, ale przede wszystkim chcę za wszelką cenę zrobić sobie spawner na szkielety. Najfajniej by było, jakby był właśnie tego najwyższego tieru. To może się, musimy się wydostać przy pomocy latacza. Fajnie by było, jakby się udało zrobić ten właśnie piątkę, tylko tam jest tysiąc, tysiąc, dwa, tysiąc kili. Ja w tej chwili, o, Fiery Skeleton, one dropują, bo są tam craftowe jakieś upgrade'y do, do tych mobków, one dropują skarby. To jest zwykły, tu jest ten Fiery. Będziemy mieli, o, <laughs> karimiri Kill Fiery Skeleton. Tak, jednym słowem same przygody na tym świecie są. I on jest bardzo fajny. Raz na jakiś czas znajduję nawet opuszczoną bibliotekę. To jest, to jest zdecydowany plus. Mam już dwie skrzynie stron z wymiarami mystcraftowymi. Nie, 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 nie. To się widzę. Zrobi, wyładowały czanki. To się oddalmy. Musimy to obejść, bo nie za bardzo wiem, czy to się da przelecieć górą. Tak, jak obejdziemy, to na pewno nam się uda. Dobra, czyli no, no niestety, nie jestem zachwycony, nie udało się tamtej nody schwytać. Czy udało się schwytać, ale ja popełniłem błąd, klikając drugi raz różdżką, co spowodowało jej uwolnienie. No i w ten oto sposób e, jesteśmy nodę w plecy, całkiem fajną. Będziemy musieli znaleźć inną, taką dużą. To nie powinno być trudne. Dałbym głowę, że na świecie e, Quarry Darka e, też, też widziałem takie duże nody. Na pewno tutaj jeszcze jest e, na tym świecie e, jedna noda e, z aquą, z wody. E, po... No i tam, kurczę pan. Ech. No to, to sobie chłopaki pogadali. <laughs> Ech. Skąd dostałem tą strzałę? Dobra, nieważne. Wynośmy się z, z tych zepsutych czanków. E, przemieszczamy się w kierunku spawnu. Tutaj ja bym bez minimapy bym po prostu chyba zginął. <clears throat> Taki, taki jest to zakręcone. A tak to przynajmniej wiem, e, w którą stronę muszę iść. Tylko nie wybuchnijcie mi koło nody, proszę, dziękuję. Woohoo! E, nic z tego. Pff. Dobrze, że, dobrze, że te wybuchy nie mają wpływu na nody. Mam nadzieję, <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje. Do tej pory chyba, chociaż nie, czekajcie, kiedyś, kiedyś coś wysadziłem. Plus jest również taki, a, dziękuję, prezent minie się. Eee, plus jest jeszcze taki, że gdzieś tutaj na tym świecie testowym te, te noce i dnie są chyba jakieś, e, jakieś krótsze. Są dość szybkie, więc e, idź zombie dogu. Eee, więc w jakiś sposób tu się możemy mm, możemy się czuć. Dość, dość dynamicznie się zmienia sytuacja. Z, powiedziałbym z minuty na minutę. E, jeszcze mam jakieś takie dziwne ścinki. Nie jestem pewien, czy one nie są przypadkiem... O, to te blazy do mnie strzelają. Czy one nie są przypadkiem spowodowane jakimś y, ładowaniem się, nie wiem czego, chunków albo coś. Bo patrzę cały czas na ping, to nie jest wina serwer, nie jest wina połączenia z serwerem, tak jak to było do tej pory. No, czepcie się, halo. A to te zombie, zombie, zombie papciu.
Te blazy to ja tylko katrupię dla tych, dla tych blaze rodów niebieskich. <laughs> Właściwie nie, nie zamierzam robić niebieskich blaze spawnerów. To jest, to jest upierdliwe. Z, nawet ze zwykłymi blazami. Dobra, gdzie my jesteśmy? Um, tu są załadowane chunki, tu jest spawn. Ignis, tak, do, do, tu jest o, to ordo, co zebrałem. Overworld, dobra, przejdziemy tędy i skierujemy się tutaj do Ignisa, bo gdzieś tutaj jeszcze te akły po drodze są, ale to, to już nie będę was tym katował. Cali i zdrowi wróciliśmy, dwa razy nawet, bo musiałem się cofnąć po szkło. Eee, I tak, uzupełniłem swoje, swoją kolekcję nodów nodą od, z Quarry Darka e, oraz tutaj jedną z Overworlda, bo wiedziałem, że jest duża i że czeka akurat na mnie, żebym ją podniósł. No więc tak, schodzimy sobie do naszego pomieszczenia na, na nody. <laughs> Tak, tak to będzie wyglądało, jak już będzie w środku. Tu coś zrobię. Prawdopodobnie będą takie same drzwi jak tam, tylko nie miałem materiałów do nich. Troszkę się zastanawiam, czy ta ściana, jeśli będzie zrobiona w taki sposób, nie będzie zbyt monotonna. Również zastanawiam się również dodatkowo nad tymi słupami. W tej chwili mam, żeby nie skłamać, tych nodów jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście nodów po w słoikach, czyli po prostu teraz, poza tym, że będę musiał, kurczę, nie wziąłem ten, nie wziąłem sobie Carpenter's bloków. Dajcie mi Carpenter's Hammer, bo tutaj w międzyczasie pewne zmiany zajdą. E, mianowicie muszę przełamać, ups, <clears throat> muszę przełamać tą podłogę, bo to jest, to jest dobry motyw, wzór jest, wzór jest w porządku, ale e, co może, o, w ten sposób, e, ale niestety nie jesteśmy w stanie tutaj zrobić tego ładnie w tym kolorze, czyli do, do końca, bo tak, stoły są ciemne. Zdecydowałem się, że użyję stołów z Thaumcrafta, ale podłogę wokół nich wolałbym zrobić na przykład na jasno. Tutaj się pojawiły pewne wątpliwości co do koloru i do faktury. Faktura w końcu się zdecydowałem, że będzie to faktura Blinds z Chisla na drewno, ale Ale teraz jak już tutaj wszedłem i zacząłem to wszystko sprzątać, to nie jestem taki do końca pewien, czy to jest, czy to jest dobrze rozwiązanie. Chodźmy na mój świat testowy, tam te wszystkie drewna są ładnie ustawione. Tak, mamy tu małą inwazję slime'ów. Slimy są właściwie wszędzie. Dobra, <laughs> ale e, oto jest całe drewno. E, wszystkie, wszystkie wzory i kolory z Chisla, bo przecież sobie musiałem testować. I tak, co następuje? E, No nie wiem, coś, żeby się, żeby kolorystycznie pasowało do tego drewna. E, ja za jasne, za brzydkie, to jest zwykłe ołkowe, to jest zbyt szare. Chyba się jednak skończy na tym, że będziemy wszystko jechali na birchach, czyli użyjemy linesów birchowych, ewentualnie tych czerwonych. Ewentualnie tych czerwonych, tak, czyli, czyli chyba użyjemy Jungle Wooda. Jungle Wood, jak to się, jak to się będzie komponowało. Hmm. Good enough, ale widzę, że będę miał popraweczkę małą w Jungle, w Jungle Woodzie. Tu się coś rozjechało o szerokość. <laughs> Jeez. Jungle, Jungle Blinds. Dobra, to już wiem. Tak, Jungle Blinds. Zdecydowanie Jungle Blindsy się rozjechały. Reszta drewna jakoś jest ok. Dobra, wracamy do, do craftowania. Z drugiej strony jednak, tak sobie kurczę myślę i kombinuję, że e, mimo wszystko na górze użyliśmy tego drewna z białym drewnem. To jak poprzedni, w poprzednim odcinku chciałem e, utrzymać tą kolorystykę, to powiedzmy, że chciałbym utrzymać tą kolorystykę, czyli co my tu zrobimy? Birchwood Double Slab brzmi, brzmi w miarę, roz, w miarę rozsądnie, co prawda? Nie, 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 nie. Spróbujmy. Spróbujmy, bo Double Slab robi tą kreskę. To jest, to jest Double Slab, to jest fajne, jak jest, e, jak jest taki, ale e, jak go. To nie, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. O! Tak, to i chyba, i chyba przy tym zostaniemy mimo wszystko. Yy, czyli użyjemy wersji z gwoźdźmi. O, tej wersji, yy, bo ona po wrzuceniu nawet na skos yy, pozostanie skośna. Jak to wygląda? Nie wiem, jakoś tak dziwniej, co? Jakoś tak dziwnie. Teraz? Ale jakoś tak dziwnie. <laughs> No nie wiem, nie wiem. A może... Nie, no nie chcę. Nie chcę tego stołu e, wrzucać tam na dół. Nie chcę tam tego stołu wrzucać na dół, więc e, na razie chyba e, to pozostawimy o, w ten właśnie, w ten właśnie sposób. E, Birchwood panel. Zróbmy sobie tego więcej, bo będziemy tego więcej potrzebować. Birchwood panel na pewno. E, mimo wszystko jeszcze pozostaje kwestia, z czego zrobić kolumny. Zrobił kolumny. Kolumny, kolumny postanowiłem zrobić tutaj tylko po to, żeby przełamać Wielkość tego pomieszczenia, bo ono wyszło dość, dość duże, dość szerokie. To zresztą widać, jest, jest bardzo szerokie. czternaście, siedem, osiem w lewo, osiem w prawo, szesnaście kratek szerokości, drugie tyle długości. Uff, to strasznie, strasznie, strasznie. E, może by zrobić, no właśnie nie wiem za bardzo z czego, z czego zrobić te kolumny. Najchętniej bym zrobił z drewna. E, tylko może, może byśmy je zrobili, no z tych, tych akurat, z tych paneli nie chciałbym ich robić. E, tutaj wchodzi, może zrobić z białych, z takich tylko białych, z takich tylko białych. To nie jest jakieś bardzo głupie. E, vertical, vertical. Ta, robi się taki trochę pasiak, ale myślę pasuje. E, to też nie, to też nie głupio wygląda na ścianie, ale chcemy, chcielibyśmy utrzymać. Zresztą kurczę, to ja się będę pytał. Dajcie znać. E, może, pff, może dobra, to zróbmy jakiś, jakiś, jakiś wybór większy, co? E, to zdemontujmy. Powiedzmy tak, jedna kolumna w takim stylu. Niech będzie. Trochę, trochę tutaj się zastanawiam. Nie, dobra, niech zostawmy tą podłogę, nie będziemy jej ruszać. Troszkę się zastanawiałem nad, nad tym, czy by tej kolumny nie zrobić takiej trochę bardziej przesadzistej od dołu, ale e, powiedzmy, że sobie darujemy. E, czyli mamy tak, do wyboru to, do wyboru, do wyboru yy, birch vertical, no dobra, powiedzmy vertical birchwood planks. Nie stracę, ale to wygląda, to wygląda brzydko. To wygląda brzydko według mnie. E, dlatego spróbujmy kolejny, kolejną. Nie, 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 nie. To wywalmy. To, to jest dobre, to jest moim zdaniem dobre na podłogę i tyle. To będzie dobre na podłogę, w pozostałych przypadkach e, wygląda po prostu okropnie. To może spróbujmy tych blindsów, o których już wspominałem. Disarray nie. Vertical nie disarray, farcy, birchwood crate nie, parquet nie, blinds. O. O. No nie wiem, nie wiem, coś, coś jakoś to tak, to wygląda, że jest strasznie grube. Poziome paski pogrubiają, prawda? Mm. No nie wiem. <laughs> No bo jeszcze, jeszcze z dwojga złego możemy sobie rzucić yy, takie cudo, prawda? Tu, tu, tu kratę, kratę. Ups. Taką.
To już wygląda totalnie, totalnie dziwnie. Nie, nie jestem pewien, czy to dobrze wygląda na, na tych skośnych. Tak, chyba, chyba się zdecyduję jednak na to, ale dajcie, dajcie jeszcze znać w komentarzach, co o tym myślicie. Te paski chyba zostaną. Pozostanie kwestia sufitu, ale na sufit to się jeszcze, jeszcze zdążymy doczekać. Jakby coś... Dobra, to ja to w międzyczasie przerobię na takie, ale dajcie znać w komentarzach, co wygląda lepiej, bo ja nie jestem mimo wszystko przekonany do ilości pasków. Ale dobra, to, to praca domowa dla was, jeśli mógłbym o takową poprosić. Zajmijmy się słoikami z nodami. jedenaście sztuk. Na obecną chwilę na obecną chwilę, a może jednak to opuścimy. Może jednak to opuścimy. To przełóżmy. To weźmy. Bo potrzebujemy, potrzebujemy kilofa. Bo tam pod nami jest wielka dziura. Prawda? W dalszym ciągu. To jakby zrobić tak. Bo ja nie chciałem za wszelką cenę, aby... No jakoś to nie wygląda głupio. Aby te nody nie, były w poziomie podłogi, bo za łatwo jest je na przykład trafić, strącić, to bym się wkurzył. Ale ja powiem wam, że to nie wygląda głupio, a i dzięki temu również zyskamy jedno miejsce, jedno więcej na suficie, jeżeli będziemy chcieli podnieść liczbę nodów, bo w tej chwili tak, na podłodze zmieści się tylko dwanaście. Żeby zrobić więcej, musimy odsunąć, odsunąć kolejne cztery, znaczy kolejne nody musimy odsunąć o cztery do góry. Tak, więc okej, to, to wygląda nieźle. To wygląda nieźle. Zaraz wracam. No, słuchajcie, tak w międzyczasie wpadłem na pomysł, a może by wywalić te kolumny i, i teraz, kiedy ta podłoga jest dwukolorowa, to pomieszczenie takie zrobiło się trochę lżejsze, jakbym to nazwał, tak, myślę, że lżejsze to jest dobre stwierdzenie, więc pomyślałem, że również te akcenty na ścianach zrobię z tymi, tymi paskami i drzwi teraz są e, takie, takie ładne. Mm, tak, są, są bardzo ładne. No. <laughs> I się wchodzi i nic nie widać. Jest super. Ale mimo wszystko dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, bo jeszcze zawsze zostaje sufit. W suficie też coś trzeba zrobić. E, dobra, czyli teraz jak już mamy ogarnięte w tej chwili... A, i odkryłem, że Portable Hole bardzo źle e, działają z tymi pressure plate'ami z Carpenter's bloków, bo jak blok znika, to pressure plate robi pyk i odfruwa. E, niestety mała kompatybilność. Dobra, czyli to możemy odłożyć na razie. Wyciągnijmy z powrotem swoje jedenaście nodów, źle policzyłem.
I przydałoby się jakoś posegregować, prawda? Powiedzmy, że zaczniemy od nodów z Ignis na początek. Strasznie się boję, że one, że one wpadą komuś pod łapy i on je rozwali albo coś takiego. Dobra, tu jest Ignis. Następnie spróbujmy, nie wiem, co my tu mamy, Aqua. Aqua. Jedną Aquę. Yy, drugą Aquę. Aqua Perditio. Tak, chyba. Dobra, Aqua Perditio to mamy. Może następne. Co my mamy następne? Terra. Może być i Terra. Czyli zielone. Terra. Terra. Zostało A R. Ordo. Zrobimy Ordo. Ordo. Ordo, Ordo. Yy, I co dalej? Perdicio. Perditio, Perditio. To może Perditio tutaj. Perditio. Perditio. I ostatnie A R. I coś, kurczę. Coś musiałem źle policzyć. Czyli, czyli wychodzi na to, że nie, nie mam drugiej, drugiego A R-a. Dał głowę. Może przepadł. Zginąłem w międzyczasie, może mnie creeper wysadził. Kurczę. Raz, dwa. White back, white back, a na drugim? Mm, na drugim słabo. Też nic nie ma. Czyli coś musiałem źle policzyć, ale czterdzieści osiem A R-ów. No cóż, trzeba, trzeba poszukać czegoś większego. Może nawet dwóch większych. W międzyczasie, słuchajcie, odkryłem, że jest problem, bo ta różdżka, to całe berło moje Equivalent Exchange'a, zobaczcie, nie podmienia mi żadnych bloków. Robi się dźwięk i, i co z tego? O, a tu podmieniło. Ale nie robi tego tak, jak powinno. Czyli... Czyli nie wiem, o co chodzi. <laughs> Dobra, a tak poza tym? Kurczę, a może to... Może to podmieniają w jakiś dziwny sposób i ja nic nie wiem. Dobra, e, to, to na pewno jest ta, w equal, of equal trade. No tak, no to powinno zamieniać. Dobra, nie wiem, nie jestem pewien, będę się, będę się musiał z tym pobawić. E, no co, rozbijamy? Mamy jakąś różdżkę? Cholercia, chyba nie. Chyba wszystko wynieśliśmy gdzieś na górę.
<clears throat> Tajne przejście musiałem przesunąć z uwagi na ten akcent e, na ścianie. Może, może następnym razem też coś się uda zrobić na szybko. Mm, sto czterdzieści trzy, sto pięćdziesiąt. Strasznie, strasznie mnie boli, że tej różdżki, że, że tego, tego A R-u e, nie udało mi się zdobyć. No, ale to nic, dobra, to teraz jeszcze, yy, jak się odcinek skończy, to pójdę sobie na świat, yy, <laughs> na świat Quarry. No, u Matysa nie widziałem takich, u Darka w sumie też nie, ale będę wypatrywał bardzo dużych e, nodów A R-u. Dzięki temu będziemy mieli, będziemy mieli już e, komplet, komplet w naszym, e, w naszym domku do przerabiania nodów. czterdzieści osiem. Co to jest czterdzieści osiem? Oh Jesus. No dobra, czyli, czyli tu mamy ponad stówę. Wszystkich innych mamy ponad stówę. Ognia mamy chyba nawet jeszcze trochę więcej, bo się zrobiło zgarnąłem tą trzydzieści, trzydzieści pięćdziesiąt dwa. No i dobra. Wszędzie jest, wszędzie jest ponad stuwa oprócz A R-u. Wszędzie jest ponad stuwa oprócz A R-u. E, nasza różdżka na razie się ładuje. Pernitio. Wyciągnęła trochę. Całe cztery punkty. No dobra. <laughs> czyli, czyli to nic. E, znak, że działa. Nie słyszę, nie widzę żadnych latających jeszcze e, piorunków. Czyli powinno być ok, bo te wszystkie nody, one są o cztery oczka każda od siebie. Nie powinno być najmniejszego problemu. Jedyną rzeczą, która tutaj masakrycznie nie pasuje do całej reszty, to jest ten pedestał. On jest kamienny. A ja bym chciał, żeby był drewniany. No i co teraz? Nie da się. Dobra, czyli tak. Myślę, że teraz czas na mnie pójść, pójść znowu poszukać tego, tego. A wiecie, po czym to się zorientowałem? Bo mi tam się szkło w którymś momencie skończyło wcześniej i stwierdziłem, że a to nie jest, mam Wand of Equal Trade i sobie, i sobie zrobię, prawda? No i jak machnąłem, to się okazało, że nic z tego, że nie jestem w stanie dirtu na szkło zamienić, mimo że zdaje się teoretycznie powinienem, więc nie wiem, nie wiem jak to rozumieć, czy to jest bug, czy coś, dajcie.